Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Zobaczcie przepis na lava cake. W kąpieli wodnej rozpuszczam tabliczkę gorzkiej czekolady i 50 g masła. Składniki mieszam do uzyskania gładkiej konsystencji. Foremki smaruję masłem i oprószam mąką. Do misy robota wrzucam 2 całe jajka, 4 łyżki cukru kryształu, szczyptę soli i ubijam całość na gładką masę. Następnie dodaję przestudzoną czekoladę,
Pokaż mamie czekoladę.
2 łyżki kakao i 1 łyżkę mąki pszennej. Ciasto przelewam do miseczek i wkładam do piekarnika nagrzanego do 200 stopni na 8-10 minut. Po chwili wyjmuję ciastko z foremki i oprószam cukrem pudrem.